Słuchajcie, drodzy widzowie, opłaca się kupować? Co warto w ogóle kupować? Czy w ogóle cokolwiek warto kupować? I jak to wygląda dnia dzisiejszego? Jeszcze przed tym wszystkim wam powiem, że Valve troszeczkę coś tutaj zmienia i dodali wam możliwość testowania według Game Followera, no i według tego, co widzicie zresztą na screenshotach, bunny hopów i rzeczywiście jak sobie wejdziecie na niektórych streamerów, no to ciekawie to wygląda, w sensie rzeczywiście coś tutaj próbują naprawić, rzeczywiście coś tutaj się starają.
Wait.
Z tego co pamiętam, ktoś nawet napisał w komentarzu, że w sumie bunny hopa od C S G O nie ma, bo coś tam rozwalili, coś tam zmienili.
Wait. This is this is too much.
Szczerze, ciekawy jestem, ciekawy jestem waszej opinii, przetestujcie to sobie, dajcie w sumie znać, jak to wygląda. Fajnie, że deweloperzy jakkolwiek się starają cokolwiek poprawić i że rzeczywiście podobno dnia wczorajszego i przedwczorajszego na Reddicie dość mocno się w sumie zaczęli działać, zaczęli po prostu być aktywni i słuchać feedbacku community, ale nie wiem jak wy, według mnie nowe animacje, jak już byście sobie pograli w tego C S A i w sumie zobaczyli, są po prostu bardzo wolne.
Wait.
Nie potrafię się kompletnie przyzwyczaić do tego, jak to wszystko jest opóźnione o jedną sekundę albo i dwie. Mam takie wrażenie, że oni po prostu chcą nas przyzwyczaić do niczego innego, jak tego, że wszystko jest opóźnione. Nie dość, że potraficie umrzeć za ściany, to teraz jeszcze dostaliście animacje, które są troszeczkę, wręcz bym powiedział, dość mocno opóźnione. Nie wiem, ciekawy jestem waszego feedbacku. A, no i oczywiście jeszcze chciałem dopowiedzieć właśnie, że dnia dzisiejszego zrobiłem troszeczkę taki mały opening, ze względu na to, że mam urodzinki, no i wyszedłem z założenia, że wam pokażę, no bo nie lubię hazardu, ale wiecie, na urodzinki to tam troszeczkę można pokręcić, w C S-ie co prawda, nie na stronkach, no, że się jednak nie opłaca kręcić, tak szczerze. Dwie skrzyneczki, dwadzieścia P S F card było, tak jak było w zasadzie, tak nie ma. No ale cóż, widzicie, że rzeczywiście no, nie jest to jakkolwiek opłacalne i lepiej sobie po prostu kupić jakąś inwestycję. Ale właśnie, jak już jest mowa o kupnie inwestycji, to czy opłaca się teraz ją kupić, czy jednak się nie opłaca? Według mnie bym sobie sam osobiście czekał, ze względu na to, że mieliśmy wzrosty, ze względu na to, że w zasadzie ten market i tak jest dość wysoko. Tutaj rzeczywiście była jeszcze jakakolwiek okazja, na buy orderach dało się fajnie kupić. Czemu? Bo ludzie panikowali. Ludzie po prostu panikowali. Ludzie nie wiedzą często gęsto jak, co robić, jak są jakieś spadki i wyprzedają się jak się masz. Stąd też mieliśmy taką sytuację, tu troszeczkę sobie to odbiło. No i pytanie, czy pójdzie to w górę jeszcze bardziej? Szczerze wydaje mi się, że jest to bardziej skomplikowane, ale bardziej bym tu widział jakieś, jakieś nie oszukując się, korekty, jakieś tutaj wyrównania, no bo nie można iść wiecznie w górę. Zazwyczaj, widzicie, były spadki, były później jeszcze jakieś tam próby, no i sobie spadało. Czy będzie to wyglądało w sposób następujący, że jeszcze góra? Nie wiem, lecz się domyślam. Domyślam się również, że Valve szykuje się na jakiś większy update. Fajnie jakby w końcu tą promocję na kapsułki dodali, no bo ile można czekać. A, no i jeszcze z ważniejszych rzeczy chciałem tutaj podziękować panu Rejowi za, za donata. Dostałem donata, wrzuciłem TradeLink oczywiście w komentarzu, nie, nie w komentarzu, a w opisie. No i troszeczkę kapsułek ze Sztokholmu dostałem. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło, fajna rzecz. Fajne są ogólnie takie kapsułki, co nie? Zwłaszcza że są bardzo drogie, nie będę ukrywał, co nie? No zobaczcie, ile w donacie dostałem, no to kurczę, no fajna sprawa, nie będę, nie będę, nie będę narzekał ani ukrywał, co nie? No bo Miło. A, no i jeszcze chciałem dopowiedzieć jedną rzecz, że jeżeli wejdziecie sobie na nic innego jak rynek Steam, to będziecie w stanie zaobserwować, że w zasadzie ludzie dalej próbują troszeczkę pchać kapsułki z Szanghaju. W sensie kapsułki z Szanghaju poszły sobie w górę, no bo wiecie, macie Terror Atom, macie tam jakieś tam fajne, fajne drużynki, czekajcie, muszę się skupić na wpisywaniu Szanghaj, albo wiecie, dwa tysiące dwadzieścia pięć, no tak, dwa tysiące dwadzieścia cztery, Szanghaj, poszły w górę i jeszcze przez chwilę dnia dzisiejszego były z ranka na niczym innym jak w zasadzie pierwszej stronie. I troszeczkę z jednej strony ludzie się śmieją, że okej, to poszło na trzy siedemdziesiąt, ale z drugiej strony jest tych kapsułek bardzo dużo, w milionach, więc trzeba by na pewno nikt tego troszeczkę nie popchał, nie pomógł. Wiecie, community chińskie jest dość duże, patrząc na to, że mamy Turratum, które się nie powtarza, mamy Wildcard, które się nie powtarza, mamy Fashion, mamy tutaj FlyQuest, co prawda FlyQuest się powtarza, no ale fajne są tu drużyny. Dajcie znać w komentarzu, czy według was jest to trochę przez Chińczyków spompowane, czy jest to rzeczywiście naturalna rzecz, że po miesiącu mniej więcej kapsułka leci sobie ze złoty dwudziestu na trzy sześćdziesiąt, a nawet trzy siedemdziesiąt. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających z dodatkowymi analizami, na nic innego jak w zasadzie Discordzika, gdzie macie konkursik na dwadzieścia Pace of Card oraz na co? Oraz na floata z mojego refa, co nie? Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.